Zobaczcie. Na tureckim siedzeniu, takim arabskim. Proszę Państwa, tu mi się dobrze wypoczywa <clears throat> i mogę coś yy, zrobić, jakiś filmik. Oglądałem Mareckiego, który się burzy. Tak, jest oburzony na Jacka B., że ma młodą lubownicę. No, posłuchałem, ale nie miałem zamiaru zabierać głosu w tej sprawie, ale kilku z Was już napisało do mnie, więc chcecie znać moją opinię na ten temat. Co ja o tym myślę, o tym Jacku B. i tej całej sprawie, która nabiera rozgłosu dzięki filmikom Mareckiego. Proszę Państwa, ja wiele w życiu widziałem. Sami wiecie, że podróżuję, no, nie na dwa tygodnie jadę na wczasy, tylko na kilka miesięcy co roku, a robię to od, no, od dwudziestu chyba lat, zdaje się, nawet wcześniej, bo jak wyjechałem z Polski, to, to było bardzo dawno temu. I już podróżowałem, jeszcze będąc w Polsce Ludowej. Tak, temat Marecki poruszył już, a ja zabieram głos, co ja o tym myślę. Pozwólcie, że, że się zastanowię, bo ja nie mam edytingu, żeby to tak wycinać, więc ja mus, muszę powoli to jakoś zebrać te myśli i nie wiem, jak to wam przekazać. Postaram się, jak będę mógł tylko. Ach. Proszę Państwa, jest taka sprawa, że to nie jest taki rzadki przypadek, na pewno to się zdarza, to się zdarzało i będzie wydarzać, że albo kobieta starsza, albo mężczyzna starszy. Tak to jest. Ja pamiętam, sąsiad mój był młody, miał trzydzieści lat, a jego żona, z którą się ożenił, miała ponad pięćdziesiąt. No, kobieta starsza, ale potem on se wziął jakąś do sprzątania kobietę i niestety tą żonę swoją do gotowania gonił, a współżył z tą młodą dwudziestolatką. Też była młodsza od niego dziesięć lat. To zobaczcie, jak to się skończyło. Niekoniecznie tak się musi stać. No ale znam też przypadek, różne są przypadki i tych przypadków bym wymieniał, to by było, no filmu by nie starczyło, <laughs> by klisza pękła. No, chwileczkę, teraz tak. Proszę Państwa, na pewno to jest dziwne dla mnie, tak jak w krajach arabskich, dziesięcioletnia dziewczynka wychodzi za mąż za starca siedemdziesięcioletniego. I on ma już tam dziesięć żon, a ona do kolekcji, tak, do sprzątania, czy tam, no nie wiem po co, bo siedemdziesięcioletni już mężczyzna, to raczej to, to, to nie myślcie, że on taki będzie sprawny jak dwudziestolatek. Więc No, bez sensu takie małżeństwo, ale jednak to rodzice robią i tak w Indiach do tej pory jest, że są małżeństwa dobierane przez rodziców. Że narzeczona czy narzeczony do gadania nic nie mają. Rodzina wybiera, matka i ojciec decyduje i tak ma być. Ślepe posłuszeństwo. No ale jesteśmy teraz w, w krajach, nazwijmy to, rozwiniętych. Cywilizacyjnie do przodu jest postęp i w tej kulturalnej sprawie też jest postęp. Ale, proszę Państwa, natura nie wybiera. Przyroda nie wybiera wieku. Nawet nie zna wieku. Jest popęd, e, pociąg, jaki do pewnej osoby, proszę Państwa, e, e, ludzie się przeciągają. Ludzie się w jakiś sposób dobierają, przyciągają, proszę Państwa, i, i zwierzęta też. Więc jesteśmy oburzeni. No jak to? E, e, na przykład ta aktorka słynna, co grała w filmie Mask of Zorro, Zeta. Och, jak ona mi się podobała, ta dziewczyna. Ona wyszła za mąż za Douglasa Michaela, który jest starszy od niej o dwadzieścia pięć lat. Proszę Państwa, i powiecie co? Za pieniądze wyszła, a nie za niego. Nie, proszę Państwa, ona miała pieniądze. To była bogata kobieta, zagrała w filmie, kilka milionów dolarów dostała, nie musiała się wcale żenić z człowiekiem takim starym. On jej czymś zaimponował. I, i są do dzisiaj. Zobaczcie, ile to lat minęło? No prawie dwadzieścia lat, jak są razem. No, od tego czasu, kiedy film Mask of Zorro, oni się pobrali, tak, już mają dwoje dzieci. Więc ten wiek im nie przeszkadzał za bardzo. Może w łóżku coś tam tak dalej, ale to nie tylko się łóżko liczy, proszę Państwa. Życie się nie opiera tylko na seksie, ale na czymś innym też. No i teraz Jacek B. ma młodą lubownicę i ludzie są oburzeni. W Grecji taki przypadek był, proszę Państwa, prezydent Grecji, osiemdziesięcioletni prezydent wziął sobie za żonę trzydziestoletnią tam jakąś kobietę. Grecja w tym czasie, proszę Państwa, no, tam był boom gospodarczy. Wszyscy się budowali. My, Polacy, pracowaliśmy w Grecji. Cała Jugosławia była w Grecji. Tyle było roboty. No, ale ludziom się to nie spodobało właśnie. Zaczęli narzekać, zaczęli hejtować i były wybory.
I ten dobry prezydent przegrał. I wszedł na jego miejsce Mitsotakis, który przyłączył Grecję do Unii Europejskiej. Ja jeszcze rok byłem w tej Grecji, jak ta Grecja przystąpiła do tej Unii, proszę Państwa. Zaczęło się sypać. Nowe zakazy, na, zakazy, nakazy i ta Grecja dzisiaj jest na dole. Najbiedniejszy kraj. A tam się jeździło do pracy, sobie wyobraźcie. Ja tam zrobiłem dobre pieniądze. Hiszpania. Mój kolega w, w ciągu pięciu lat w Hiszpanii zaoszczędził siedemdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich i przyjechał do Kanady i sobie kupił dom. Obecnie Hisp- Hiszpania <laughs> jest na dnie. Co to ma w, y, wspólnego z, z Mareckim i z jego filmikiem? No chcę wam to tak pokazać szeroko, że my nie powinniśmy się wtrącać do ludzi. Jeśli ta kobieta, ta dziewczyna jest pełnoletnia, rozumiecie? A my tak oddalamy ten wiek. Kiedyś było tak, szesnaście lat już była taka, już, już mogła decydować, potem osiemnaście zrobili, dziewiętnaście, potem dwadzieścia jeden już robią, proszę Państwa, niedługo będzie trzydzieści jeden i stary y, mężczyzna z siwymi włosami będzie na garnuszku mamusi. Takich niedołęgów wychowujemy, proszę Państwa. Tak. Jeszcze ja też ożeniłem się bardzo młodo, mając dwadzieścia dwa lata, a moja była żona miała szesnaście. Nikt się wtedy nie dziwił temu, proszę Państwa. To było normalne. Ludzie tak się żenili. A teraz wielki hałas się robi, szum na cały świat. Co to się dzieje, proszę Państwa? No, zmienia się wszystko, się zmienia. I co Wam jeszcze powiem? Będąc taka, taką młodą kobietą, moja żona była doskonałą żoną i wspaniałą matką. Tak! Ja byłem zdziwiony, że taką mam żonę. Nie spodziewałem się. Taka młoda dziewczyna. Więc teraz ten wiek. Jan, Jacek B. Ile tam ma? pięćdziesiąt osiem lat? Coś takiego będzie miał. A jego lubownica osiemnaście. Ona mówi, że ma dwadzieścia. Ona chyba ma dwadzieścia. Różnica trzydzieści osiem lat. Co to? A kogo to obchodzi? Jeśli oni się kochają, jeżeli oni chcą z sobą przebywać na jakiś czas, może nie na zawsze, może za, za rok, dwa się rozstaną, ale jest ten okres w ich życiu, że oni siebie potrzebują.
Ja bym się nie wtrącał. Nie przeszkadzał przynajmniej, nie, nie dokuczał. Po prostu, jeśli jest niepełnoletnia, to tego jest prawo, proszę Państwa. Jakieś wprowadzone. No takie sztuczne, bo ja wam też mówię, że przyroda nie zna prawa. My sobie robimy prawo, no, czy ono jest potrzebne? Nie do przesady, na pewno jest potrzebne jakieś prawo, bo bez prawa też by było niedobrze. Tylko teraz mamy tych praw na jednego człowieka czterdzieści tysięcy przepisów. No to już jest przesada. Teraz nie możesz oddychać nawet, bo musisz maskę nosić. Bo ktoś ci każe nosić maskę. Na przykład. Już nie masz nic do gadania. Niedługo tak nas takich fajtłapów zrobią, że będziemy się obawiać wyjść bez e, okularów, rękawic i czy tam jeszcze z czymś na zewnątrz. Będzie pozwolenie. Niedługo będziemy płacić za powietrze, że oddychamy świeżym powietrzem. Że będziesz mógł maskę ściągnąć, no to płać, bo oddychasz lekarstwem. Proszę Państwa, to jest to, że... No, jak wam to wytłumaczyć? Z tym Jackiem B i tą całą Liwia? Liwia, <laughs> Liwia. Życzę im jak najlepiej. Ja wiem, że to może być taka krótka jakaś przygoda. Ich sprawa, ich życie. Jeśli to nie ma przemocy w tym, tylko jest zgoda między nimi, no komu to przeszkadza? Ludziom zawsze wszystko coś przeszkadza. Mi nie przeszkadza, proszę Państwa. Życzę im jak najlepiej. Już to, to powtarzam. I co więcej, Marecki, słuchaj, tobie też się to może przydarzyć. Jesteś przystojny tego, że jakaś małolata się w tobie zakocha. A będziesz miał wtedy może pięćdziesiąt lat. I nie ma w tym nic dziwnego. Są takie przypadki. Ja miałem taki przypadek, proszę Państwa, na markecie sprzedawałem, czyli na targu, no, różne rzeczy. I taka dziewczyna liściki mi pis- pisała. Pisze tego miłości, tego. Ja myślałem, że to, mojego, do, to do mojego syna, bo ona była w wieku mojego syna. Mój syn siedział, ja tu i mówię, to do ciebie chyba. Mówi, nie, tata, to do ciebie. No i zacząłem czytać, a potem zaczęła seksualne. O, narobiło się. Dobrze, że, że się wyprowadziłem, bo nie dawała mi spokoju. Proszę Państwa, a wtedy miałem czterdzieści sześć lat. No, więc to nie taki stary człowiek, ale ta dziewczyna miała może tak osiemnaście, nie więcej, nie wiem, ile ona miała lat, nie przedstawiała się, tylko takie właśnie miłosne liściki pisała. I co będzie ze mną robiła. <laughs> Chciała, żebym z nią spróbował, że będziemy mieszkać, będziemy mieli dwoje dzieci. Planowała sobie, proszę Państwa.
Zauroczyła się. Chwilowo, proszę Państwa. No co, kusza nie było. Oczywiście, ładna kobieta, dziewczyna, ja wolny. <laughs> No, kusza nie było, proszę Państwa. I wtedy też takie ograniczenie miałem. A, bo to, tamto, tego, proszę Państwa. No to dzisiaj ona by miała czterdzieści. To by pasowało. <laughs> Proszę Państwa, widzicie? A wtedy tak myślałem. Nie wypada, bo to, tamto, tamto. Ona by miała teraz ile? Ja miałem czterdzieści sześć, to około osiemnaście lat temu. Nie, ja byłem, no gdzieś tak było. No, proszę Państwa. No to prawie by miała dzisiaj czterdziechę, prawie by miała ta dziewczyna. To, to super by było. Zabawa. Rysiek sprawny jeszcze. Więc yy, nie ograniczajcie się czasem. Proszę Państwa, wiadomo, że jak będzie małolatka, to nie, bo to jeszcze dzieciak, ale jak już jest, już jest pełnoletnia i on jest pełnoletni, no, no to co, dlaczego nie? Jeśli się kochacie, jeśli macie e, wspólny język, rozumiecie się. Moja taka znajoma, proszę Państwa, mówiła tak. Ja ją podrywałem. Taka ładna kobieta, proszę Państwa. I ona z takim starym zawsze chodziła. Sąsiadem jej. A ja mówię, co ty tak się z nim zadajesz? A ona mówi, że to jest jej kochanek. Ja mówię, co? Proszę Państwa, kobieta przed czterdziestką, a on emeryt. sześćdziesiąt parę lat miał. Może sześćdziesiąt siedem, może siedemdziesiąt. I ona mi powiedziała, on jej tak piczkę wyliże, godzinę codziennie jej piczkę liże, a potem pięć minut wsadza i dmucha. Ona mówi, że ona w, w niebie jest. <laughs> No. I to ją trzymało przy nim. No, to więc różne są e, powody, do, dla których się ludzie schodzą razem i się rozchodzą, proszę Państwa. Więc moje zdanie jest takie. Pełnoletnia, on pełnoletni, niech sobie żyją. To jest ich przygoda, to ich życie, oni decydują, nie my. Rozumiecie? Zajmijcie się ludzie swoimi sprawami, bo was to może też spotkać. Trzymajcie się.